Była grupka znajomych i postanowiła wyruszyć w przygodę. Oni bardzo dużo przeżyli przygód i po e, czasie postanowili złożyć, za, założyć rodzinę i urwali ze sobą kontakt. Historia mówi, że notatki mogą dać swoim dzieciom, ale nikt nie wie, jak mają na imię, ani jak wyglądają. Tak się kończy, jak na razie, może ktoś będzie ją kontynuować, Zapomniana przygoda.
Ja dokończę tę przygodę. Jest ktoś ze mną? Poza Kujonem. Oczywiście.
Ja, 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 ja też chcę dołączyć.
Ale wy wiecie, że notatki są potrzebne, żeby dokończyć tą przygodę.
Ile razy już dałem rady coś takiego znaleźć? Są bardzo doświadczeni.
Ale nie znajdziesz niczego, jeśli nie masz tych notatek. Było przecież mówione, jest pisze nawet w podręczniku.
Są książki. Są książki.
A nie, ale bez notatek też możemy je znaleźć. Możemy znaleźć notatki.
Właśnie.
No ale podobno mają te osoby.
Przecież. No to znajdźmy je.
Ale są imienia podane.
Ale nawet nie wiemy, nawet nie ma imiona podanych, nawet nie ma jak wyglądają, więc nie znajdziemy ich.
No to dowiedzmy się tego wszystkiego, można się dowiedzieć, ktoś wie, prawda?
Niby ta, no.
Ja, poszukania, poszukania! Idziemy po, na policję!
Ja idę na przygodę!
<laughs> Idę z tobą.
Na jaką przygodę?
Znaczy ja będę kapitanem przygody.
Ale wy nie możecie iść na przygodę. Przecież. Filip co zawsze idzie inną stroną.
No ja nie wiem, on chyba woli iść dłuższą drogą.
Pogubiłem się w tych schodach.
<laughs> Filip!
Czekajcie na mnie!
Filip, złe schody!
Wiem.
Dobra, dobrze, że ostatnia już to była lekcja, bo już miałam dosyć. A wy?
No, trochę długo tutaj siedzieliśmy.
No, ale co poradzić, no. Co robicie w ogóle w weekend?
Macie jakieś plany na weekend?
W weekend? <laughs> No, ja pewnie z rodzicami gdzieś znowu pojadę.
No ja chyba zostanę w domu w ten weekend.
Co to w szafce ciekawego mają inni?
Ale czemu podglądasz innym do szafek?
Jakieś pieniążki?
Chyba to jest niedozwolone?
Rodzice mi pieniążki nie dali. Rodzice pieniędzy mi nie dali. No to pożyczę,
Aha.
No cóż, ale
oddam jutro.
No to ci mogę dać następnym razem.
poproś ich.
Wiesz, przecież mam nadmiar czasem.
Okej.
Powiem, co zawsze siedzi w książkach.
Ja w weekend będę planował zdobyć te notatki.
Co tam czytasz?
A, this, this.
Dobra, to nic.
Oddawaj te książki, Kujonie.
Kujon, co ukrywasz?
Dobra, chodźcie, idziemy do
Nie.
Daj notatki z
domu.
Ale...
lekcji.
<laughs> Monia, Sara, znowu nie zapisywałaś?
Trzeba było zapisywać, a
Właśnie,
No
nie.
właśnie, czekaj, yy, zostań, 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 zostań.
ale ta historia jest taka świetna! Kujon, wracaj tu!
Weźcie, nie, ej, weźcie, zostawcie go, zostawcie go, zostawcie go.
Nie, proszę, proszę pana, proszę pana, o, oni, oni piją.
Zosta... Ej, nie, uciekamy, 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 uciekamy.
O, uciekę.
To jest wyjście, okej.
Uciekamy, chodźcie.
Wyjście wy
Sara, chodź,
Ja uciekam,
łomy.
szybko.
uciekajcie!
Biegnę!
Uciekam!
Pa, Filip, chodź, chodź, Sara.
O, w tę stronę!
O jest. Ła, ła, zapomniałam o tym płocie, ja nie mogę.
Nie powinni go postawić tak blisko szkoły.
Czemu ty w ogóle łazisz po drodze?
Czemu łazisz po drodze? Co ty robisz? Sara.
Jestem zamyślona tą całą wyprawą.
<laughs> Ej, czym wy się przejmujecie? To jest tylko historia. Nie wiadomo nawet ile lat temu to było.
A może być prawdziwa. Możemy w weekend się spotkać, zacząć się szukać. Prawda?
Widzimy się w poniedziałek w szkole.
Na pewno? Nie chcesz się spotkać w weekend i poszukać?
Mówię, że jadę z rodzicami.
No to powiedz, że jesteś zajęta.
Znowu. No nie mogę, no. Już zaplan...
W ostatnim tygodniu też nie miałaś czasu.
No wiem, no przepraszam, postaram się w następnym mieć, dobra. No, no, to papa.
No dobra. Ale spotkamy się. W poniedziałek.
Tak, spotka- tak. Do poniedziałku, pa.
Na poniedziałku.
Ach, ciekawe. Ach, może rodzice za tydzień pozwolą mi pójść się spotkać ze znajomymi, a nie gdzieś pojechać. Ach, zobaczymy.
Powinniśmy jej wreszcie tym powiedzieć, nie uważasz?
Mm.
Mówię ci, to nie jest dobry pomysł.
Ale przecież jest już w wystarczającym wieku.
Tu nie, nawet nie chodzi o wiek.
Bo jest lekko niebezpiecznie. Chyba kiedyś muszą się tym dowiedzieć wszyscy. A ona w szczególności.
Kiedyś.
Co się dzieje?
Nic takiego.
Jak nic, przecież słyszę coś.
Matka obiad przygotowuje. Po prostu.
Tak.
I ja jej pomogę.
Zobacz, marchewkę kroję.
O jakiejś prawdzie! Nie okłamujcie mnie!
No ale
Wprawdzie, bo nie wiemy, czy te marchewki są na pewno marchewkami.
Jakieś notatki słyszałam!
wystarczająco zdrowe. Ale Ania, słuchaj. Pogadaj z ojcem, on ci wszystko wyjaśni.
Ty... Ech. Dobra. To chodź na górze.
Dobra? No,
Więc tak, od czego by tu zacząć?
no od początku, no, tata.
Mogę usiąść?
No tak, no.
To jakby po prostu kłócili się z mamą, bo nie do końca wszystko wiesz o naszej, mojej właściwie przeszłości.
A masz na myśli?
W sumie łatwiej będzie. Miałaś może historii, na historii coś takiego jak, nie wiem, Zapomniana przygoda albo tam Czterech przyjaciół, coś takiego.
Y, Tak, dzisiaj?
Podobno tak dzisiaj nikt nie wie, jak mają na imię, nikt nie wie, jak wyglądają.
Dzisiaj?
Więc jest tylko powiedziane, że właśnie to była grupka znajomych, która właśnie poszła na wyprawę. I przez to, że chcieli założyć rodzinę i tak dalej, to się rozstali, urwali kontakt i po prostu mają tylko swoje notatki i mogą dać je swoim dzieciom, ale nikt nie wie, kto to jest i tak dalej. I czy ta przygoda w ogóle zostanie zakończona.
No to ja ci powiem tyle, że jeden z tych przyjaciół właśnie siedzi przed tobą.
Teraz. Co?
No tak. I kłóciłem się właśnie z matką, czy powiedzieć ci o tym, czy nie, czy pokazywać ci te notatki na strychu.
No to one były cały czas obok mnie?
No, raczej nad sobą, ale
A to ja mam pokój na strychu praktycznie. Nie. No patrz, no tutaj drzwi obok to są drzwi na strych, tylko zawsze zabierałeś gdzieś klucz i nie...
ja wiem.
Ty ten klucz masz przy sobie?
Nie były otwarte, bo dzisiaj sprawdzałem, czy są. Od rana się z matką kłócę.
Ale... Ale...
Jakby ja, chodź, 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 albo nie, no posłuchaj, bo tu ja rozumiem, że masz teraz wiele myśli i nie wiem.
Nie mieliście tego załatwić na spokojnie?
Ej,
W całym domu was słychać.
nie moja wina.
Naprawdę? Ja myślałam, że to wszystko jest szczelne.
No wiesz, rozmawiać przez otwarte drzwi.
Ale w sumie dobro, <laughs> teraz dopiero otworzyliśmy.
Dobra, tak już tu jesteś, to chodź, po-, pomożesz nam szukać tych notatek.
Ech. Nawet nie pamiętasz, gdzie je położyłeś?
No, no, gdzieś tutaj.
Przecież ostatni przyglądałeś.
Ale w różnych miejscach były chyba, albo nie myślałem, że to to, to tak naprawdę nie to.
Ale jesteście pewni, że gdzieś tu są?
Na pewno były tu kiedyś. Jeśli twój ojciec ich nie wyniósł nigdzie.
Czemu tu jest tak ciemno w ogóle?
Cóż.
Przecież mamy pełn...
Ej, nie wiem, matki się pytaj.
mamy pełno okien.
Gdyby było oświetlone, ktoś by chyba tutaj zajrzał. A...
Ale, mamo... Eh.
Tak? A nie?
Tak jakby rolety tu są. Spójrz za tobą, mamo! No patrz, tu są rolety. To normalnie mogę otworzyć.
Są, ale jeśli nie są otwarte, nikt nie zwraca na to uwagi.
Hmm. Zaraz, co tu robi perkusja?
To akurat już sprawa ojca.
Tata!
Tak.
Co z tą perkusją? Co ona tu robi? Skąd ona się tu wzięła?
Może opowiesz jej o tym, jak grałeś.
Kiedy, a, kiedy, a, lepiej nie.
Może nie brzmiałeś najlepiej, ale przecież to były prawie najlepsze czasy.
O, dobra, znalazłem.
Znalazłaś?
Tak.
Hmm.
Masz je.
O.
Nie wiem. I nie wiem, możesz iść do pokoju, poczytać sobie, zaraz będzie obiad.
Dobra.
Właściwie to jest już na dole, ale najpierw przeczytaj to i...
Nie, to ja odłożę i zjemy obiad.
Dobra.
Tutaj. A, mamo! Mam...
Tak?
Bo nie zjadłam wszystkiego w szkole. To mam ci dać je, to, to, to co mi zostało? No bo dzisiaj, dzisiaj ten, yy, dostałam od znajo- yy, ten, od Sary jedzenia, bo mi obiecywała.
Tania, mówiłam, żebyś jadła wszystko.
No co? No, no, to, to,
Idziesz na cały dzień do szkoły, to naprawdę nie dostajesz aż tak wiele.
hmm. Dostałam. No dostałam dwa jabłka, dwa, y, dwa chleby i pięć ciastek. Mamo, to jest dużo.
Miałaś dużo lekcji.
Ja nie mam, to nie. Dam to do szafki.
No, do lodówki.
Nie mamy lodówki.
No tak, zapomniałam, że nie stać na lodówkę.
Stać nas, ale wy nie chcecie jej kupić. Gdzie tata?
Już, już idę.
Gdzie obiad? Podobno jest.
Proszę.
Dziękuję.
A, a.
<laughs>
A to tylko dla niej było. Myślałem, że dla wszystkich zrobiła.
Jeśli nie musiałabym iść na górę i szukać notatek razem z tobą, to bym <laughs> zdążyła do ciebie też dać, no.
A to możecie zjeść moje śniadanie ze szkoły.
Cóż.
Jest, jest w szafce. Jest tam w szafce.
W sumie dobra. Jest, ja już...
Możesz też poczekać jeszcze chwilę i zaraz skończę kolejną porcję.
Nie.
Razem nie robisz mojej kuchni, tak?
Ale, ale mamo, mamo, ta, mamo, nie, nie krzycz na tatę, proszę.
Nie. Ja wychodzę.
Nie, tato! Tato.
Muszę jechać. Wrócę wieczorem.
Cyprian!
Co?
Nie wymigasz się od tego.
Ale przecież już wiem.
I zamiast ją teraz tak zostawić, po prostu powiedziałeś jej, dałeś jej notatki i co? Zostawisz ją? Samą z tym. Sam najpierw mówisz, że się nią, o, o nią martwisz, nie pozwolisz jej się dowiedzieć, a teraz ją zostawi po prostu.
<sighs> Wyszło jak wyszło.
Dzisiaj zostajesz w domu. Zostaniemy z Anią dzisiaj?
Nie.
Gdzie ona?
Przy... Tam się, się leży.
Ania!
Czy...
No mamo, jestem tu cały czas.
Dzisiaj zostaniemy w domu, porozmawiamy na spokojnie o wszystkim.
Yy, chyba za późno.
Cyprian! No nie wytrzymam z nim.
Yy, to, to ja pójdę już zjem do pokoju i zacznę czytać notatki.
Cyprian! No nie mogę, no poszedł.
Ech. Ech. Dobra, no tu trzeba przeczytać te notatki. Zobaczymy, co ten mój tatuś napisał. Dobra, to zacznijmy czytać te notatki. Ciekawe, co tu jest napisane. Notatki Cypriana. Ale charakter pisma ma ojciec. Jak byłem mały, to poznałem trzech przyjaciół. Korę, Emladorę i Teksy. Byliśmy nierozłączni, razem wyruszaliśmy w przygodę. Przygody to chyba każdy miał. Wyruszali w różne przygody do różnych państw, krajów, w ogóle. Do dżungli nawet, z tego co pisało. Ech, dobra, czytajmy dalej. Jak zawsze byłem medykiem w takich przygodach. Wszystko może. To dlatego mnie tak bardzo uczył. Jak, jak zawijać rękę bandażem, jak opatrzyć, kiedy coś takiego się dzieje. No, przyda w sumie się to. Kora była zawsze najodważniejsza. Dziewczyna była najsilniejsza i broniła nas. Zbieraliś, zbierała nam jedzenie, ale oczywiście każdy z nas umiał się obronić. Ale była najodważniejsza? Dziewczyna? Dobra, no. Czy dziewczyny nas uczą, że są delikatne i w ogóle. Ciekawe. Mladora była tą, która wszystko rysowała. Zwierzęta, rośliny. I zapisywała o nich najważniejsze informacje, na przykład czy jest groźne, czy nie. Ciekawe. Dzięki niej mogłem zrobić leki z roślin, które czasem się przydały. No to ten notatnik by się mi wtedy przydał. Eksy ogarniał mapy i gdzie byliśmy. Był naszym nawigatorem. Bez niego byśmy się zgubili i pewnie byśmy nie... Nawigator w sumie zawsze jest potrzebny, bo jak utkniesz w lesie, to musisz wiedzieć, jak wyjść.
Każda rola jest potrzebna, ale również każda jest inna. Każdy z nas uwielbiał nasze przygody. Jak dorośliśmy, chcieliśmy założyć rodzinę, więc uznaliśmy, że nie dokończymy tej przygody. Czyli... Dobra, no. Każdy z nas poszedł w swoją stronę. Uznaliśmy, że nasze rzeczy zostawimy we wieży. W wieży? Ciekawe, gdzie to jest. Może jest napisane. A notatki wzięliśmy ze sobą. I damy naszym dzieciom. Czemu tata nie rozumie? Czego tata ich nie... Skoro pisze, że się bał. Kiedy to pisał, chyba nie miał jeszcze wiedzy, że był ojcem. Dobra, czytajmy. Bo to już końcówka. Gdzie jest ta wieża, wie tylko Teksy. No to super! No to się nie dowiem. Bo on ma mapę i pewnie w swoich notatkach zapisał, gdzie przygoda była dokończona. Gdzie być każda z ról, żeby ta wieża się pokazała. Czyli zaraz, czy mam rozumieć, że potrzebny nam jest medyk, najodważniejszy, rysownik i informator zarazem i nawi... nie. I nawigator, no. Chyba że kogoś pominęłam. Powiedziałam kogoś dwa razy. <laughs> Tak dużo w głowie to jest. Czyli co? Czyli, czyli muszę ich odnaleźć. Ech. Już pada deszcz? Ech. Dobra. I idę napisać do Filipa i Sary, co się stało w ogóle. Kto wie, rodzice pozwolą mi pójść na tą przygodę. Mam nadzieję, bo fajnie by było ją dokończyć. Zobaczymy.
Dobra, chodźcie za mną. E, Gdzieś tu powinno być chyba wyjście z tego lasu.
Gdzieś?
E, No, no gdzieś, no. No zawsze musi gdzieś być wyjście, nie?
Miałeś nas z tego lasu prowadzić chyba.
No miałem i zrobię to.
Coś kiepsko ci to wychodzi.
Daj mi czas. Zobaczysz, że nas wyprowadzę. O, poczekajcie. Ej, bo wiecie co? Jest taka śmieszna sytuacja, więc tak jakby no źle odczytałem kierunki na kompasie i musimy iść.
Co znowu? Świetnie, więc zgubiliśmy się?
Nie, musimy iść w tamtą stronę, chodźcie. Wracamy.
O Jezus.
On znajdzie drogi.
Słyszałem to.
Witam w zapomnianej przygodzie. Jak widzieliście w tym odcinku i dowiedziałam się, co to jest ta zapomniana przygoda i to, że mój ojciec właśnie był jednym z nich. Jestem ciekawa, jak te przygody będą dalej i kto to są inni, kim są inni i w ogóle. Mam nadzieję, że więcej się dowiem i widzimy się w następnym odcinku. Bye!